Rabatowy, czyli wnioskuję, że powodem było to, że nie chcieli Państwo płacić ceny standardowej, tak?
I widzi pani, ile ja płaciłem wtedy?
Już, chwileczkę tutaj
No ja nie mam tyle czasu. Albo pani analizowała to konto i pani jest przygotowana do rozmowy, albo mi pani tutaj w chuja wali.
Nie no, proszę pana, tutaj widzę, że płacił pan 141 zł 80 groszy.
No to proszę konkretnie.
Ja dla pana tutaj
Ile?
Co coś za kanał Plusa chodziło?
przygotowałam właśnie możliwość.
Co?
Za Kanal Plus mi chodzi, ile płaciłem, a nie ile płaciłem rachunek.
Już, chwileczkę. W tym momencie tutaj już wchodzę. Proszę pana, ja w tym momencie...
Gdzie pani wchodzi?
Wpłacił pan tutaj za te kanały, Kanal Plus, tutaj cena standardowa była dla pana 34,90. Proszę pana, ja tutaj dla pana przygotowałam właśnie możliwość powrotu do tych kanałów z bardzo korzystnym rabatem, prawda?
Czekaj.
Czyli tutaj nie płaci pan ceny standardowej, ceny 40 zł, tylko tutaj
Ale nie podpinamy, nie?
Ja też podepnij.
dla pana ta cena jest obniżona 30, a ja daję jeszcze rabat 3 zł na okres 9
Powiedz Darkowi, że jesteś młodzienią.
Nie, chuj.
miesięcy, czyli byłoby to za jedyne 27 zł.
Kręcę na kasie nie podpinamy.
Także że w tak korzystnych warunkach to mogę te kanały państwu oddać, tak?
Ale co to znaczy, że dla mnie jest taka cena, a ty, każdy ma inną cenę?
Nie, proszę pana, po prostu tutaj jest pan już z nami 2 lata, prawda? Dlatego tutaj ta cena standardowa jest dla pana jak już dla stałego klienta zniżona, tak?
No to dla mnie, a dla kogo innego jest inna? Pytam o to.
Mówiłam panu właśnie, większość klientów za to płaci 39 zł 90 groszy. Tutaj,
A, tyle.
Siebie.
Przestrzelił chyba.
ale ja tutaj nie dość, że mam możliwość właśnie ceny zniżonej dla pana ceny standardowej na 40, to daję panu jeszcze raz 3 zł na okres 9 miesięcy, więc to będzie jedyne 27.
To szacunek macie po ciulu, jak jeden ma tak, jeden ma tak, to proszę mi dać taką cenę, jak Donald Tusk dostanie. On jest premierem, ma najniższą cenę na pewno. Jak on ma cenę?
Jeszcze raz, może pan powtórzyć?
Ile pan Donald Tusk by zapłacił za te kanały? Bo jak macie taki indywidualizm, to ja chcę tą najniższą cenę. Jak dla premiera.
To niech proszę poczekać na chwileczkę, poproszę mojego przełożonego, dobrze?
Nie ma, albo pani jest przygotowana do rozmowy i pani jest osobą kompetentną, albo pani, a jeszcze jedno, że chciałem zapytać.
Zapytam się.
Albo, o, dobra, ja mogę pogadać, albo z przełożonym ja porozmawiam, albo kończymy tą rozmowę.
Już chwileczkę.
Ciekawe kogo da. Olszowy, jakby podszedł. Albo Daniel.
Kurwa. A dlaczego do mnie małpa dzwoni? Mi ktoś pisał, że na numeru i przekręcił parę cyfer.
Która, a która to jest ta gruba, nie?
Ta co z telefonem
To taka co chodzi z tym Bluetooth cały czas.
No, wiem.
Kojarzycie po imieniu?
To ona mnie zna w chuj.
Koleżanka.
Kurwa. Ej, ale dlaczego do mnie dzwoni? Dobra.
Ej, trzeba posprzątać.
Zaraz, na razie ten.
Dzień dobry, Daniel Czerwiński, Cyfra Plus z tej strony.
Dzień dobry.
Halo?
Halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Daniel Czerwiński, Cyfra Plus z tej strony. W czym mogę pomóc?
Ja się rozmawiam z tą panią, co rozmawiałem, ona mówiła, że niższą cenę mi załatwi.
Aha, chce pan z tą panią rozmawiać, tak?
No a po co mam z panem gadać?
Znaczy się, bo tutaj pani powiedziała, że pan chce rozmawiać z przełożonym, to dlatego gdzie
Ja pierdolę.
To ona...
rozmawiam z panem.
To chyba niepoważna jest. Proszę tą panią mi dać z powrotem i ten rabat jak dla premiera.
Dobrze, dobrze, proszę bardzo. Dziękuję.
Dziękuję. Daniel zna po głosie fuj. Halo?
Halo?
Tak.
Witam pana ponownie. Proszę pana, tutaj
Sprawdzałem tylko panią, czy pani tutaj ma jakąś osobę nad sobą, czy nie ma.
jeszcze raz?
Sprawdzałem tylko pani, czy ma pani faktycznie przełożonego, czy pani mi tu żartuje. Także proszę mówić.
Proszę pana.
Ale to nie jest śmieszne, to nie jest śmieszne, bo z różnymi rzeczami w życiu się borykałem.
Rozumiem, szanuję to oczywiście.
Powiedz, byłeś na Syberii, byłeś i jadłeś koty.
Proszę pana, tutaj chciałabym jakby wyjść jak najbardziej panu naprzeciw. I tutaj po prostu mój przełożony odblokowuje w tym momencie mi dla pana maksymalny rabat
Powiedz, zdycha, żebyś miała teraz.
Ale mi chodzi o cenę, no proszę mi tu nie walić głupotami, pani mówi 20 zań, jak pani mogłaby mi powiedzieć jedno słowo, cena, mnie interesuje cena.
23 zł.
23 zł to jest cena, tak? I na ile to miesięcy?
9 miesięcy jest rabat.
9 miesięcy jest rabat. To ja to mogę, i cenę mam 23 zł, tak?
Tak, dokładnie.
Przez 9 miesięcy ta cena jest stała, niezmienna, tak?
Tak, tak. Czyli rozumiem, że...
I pani mi może tą cenę zagwarantować, tak?
Tak, proszę pana.
Tak, może mi pani tą cenę zagwarantować. Dobrze, także jeszcze raz bym prosił przełożonego, chciałem zapytać tutaj, czy on to potwierdzi, dobrze?
Dobrze, oczywiście.
Nie może zagwarantować ceny.
No ale chuj, rabat może zagwarantować.
No to powiedz przełożonemu, że czytałeś regulamin.
Nie.
Ej, ale nie mówcie do niego, kurwa, numer
Że ty przeczytałeś w internecie, że nie mogą.
Patrz teraz.
a co chuj?
Halo, Daniel 40.
Tak, panie Danielu, prosił, że odsłucha pan sobie tą rozmowę, bo chciałem tylko powiedzieć tak, że ja tutaj, prawda, w podobnej branży tutaj kierownicze stanowisko podejmuję i chciałem powiedzieć tak, że jeżeli chodzi tutaj o tą prawda, konsultantkę, jak tak nazwę, powiedziała mi, że zagwarantuje mi cenę przez okres 9 miesięcy 23 zł. Czy pan to potwierdzi?
Znaczy się, panie, tu jeżeli chodzi o rabat, rabat 7 zł gwarantuję panu tak na 9 miesięcy.
Stanisławie, Stanisław jestem.
Rabat 7 zł.
Ja wiem, że tak się mówi, tylko chciałem zapytać, czy zagwarantuje mi pan cenę, tak jak tutaj pana konsultantka zagwarantowała mi cenę 23 zł przez 9 miesięcy.
Ej, słyszysz? To powiedz, że abonament ci wzrósł.
Znaczy się, jeżeli chodzi o cenę,
Nie, krótka piłka, tak czy nie? Ja wiem, że rabat jest gwarantowany, tylko czy jest gwarantowana cena przez 9 miesięcy?
Abonament wzrósł, bo też ci gwarantowali cenę, a tu były podwyżki i też ci wzrosną.
jeżeli chodzi o cenę, no ceny panu nie gwarantuję, prawda, ale rabat
Tak, dokładnie. To tak jak z moim abonamentem, który tutaj został podniesiony, tak? Także to jest tak jak z rabatem na mój abonament.
Proszę?
Miałem rabat na abonament, rabat mi został, ale cenę podniesiono, ja wiem, że tam mieliście podwyżki. Nie narzekam na to.
Tak, były te
Tak. Proszę sobie tutaj przesłuchać rozmowę, bo tutaj konsultantka ani obiekcji nie pokonywała, prawda? Tutaj od razu powiem, od razu tutaj lata i mi cenę zniżę, tak? To mogła mi od razu powiedzieć 23 zł. Jeżeli mi dacie to za 19 zł, ja to biorę w tym momencie. Także proszę mi tylko...
Znaczy się, jeżeli chodzi o
Nie, krótka piłka, czy jest 20 zł? Ja mogę, ile teraz płacę, pan mi powie?
Dobrze, już tu panu wszystko...
Ja patrzę numer prywatny, no co N na przykład nie odbieram, nie?
Panie Panie Stanisławie, to wygląda w ten sposób.
Stanisław.
To była taka cisza, jak tam walka nieraz czeka na połączenie, nie?
Tak, jeżeli chodzi o opcję Kanał Plus, no to tutaj pan ma maksymalny rabat i tą kwotę.
Oraz taki lekarz Bożena Cyfra.
Ale proszę mi powiedzieć, panie Stanisławie, na czym panu bardziej zależy, na filmach czy na sporcie?
Ja, jejku, czy wy mnie słuchacie? Ja mówiłem, że interesuje mnie bajki i koncerty na żywo.
Dobrze, bajki i koncert na żywo, tak?
Tak, mówię prosto, jasno.
No to dobrze, no bo to w takim razie, panie Stanisławie, to ja panu zaproponowałbym troszkę... Halo, słyszy mnie pan dobrze, bo strasznie przerywa i nie wiem...
Bardzo dobrze pana słyszę, bardzo dobrze.
Dobrze. Panie Stanisławie, możemy zrobić w ten sposób, że ja panu zaproponuję po prostu inne kanały opcji HBO, na których będzie pan miał bajki Walta Disneya.
HBO to ja mam na drugim dekoderze i czekam tylko, aż ten rabat mi się skończy i to wypieprzę w chuj.
Aha. A, czyli pan to ma...